Jeszcze rok temu nie znaliśmy jej nazwiska. Dziś jest jednym z najgorętszych. Ta dziewczyna robi zawrotną karierę. Jej teledyski na YouTubie mają ponad 35 milionów odsłon. Moim gościem na czerwonym dywanie jest wokalistka Ewelina Lisowska. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Ewelina, gdzie jest twoja gwiazdka pod okiem?
No dzisiaj nie. <laughs>
<laughs> Ale tak patrzyłam, że na płycie też jej nie ma.
Tak, tak.
Już jej nie zobaczymy?
Nie zawsze ją maluję.
Zniknęła na dobre?
Nie powiem, że na dobre, aczkolwiek chciałam chwilę od niej odpocząć. Być może jeszcze się pojawi.
Okej, dobra, to Ewelina, powiedz mi tak na wstępie naszej rozmowy, jak się robi taką karierę w Polsce? Dlaczego akurat ty? Dlaczego padło na ciebie? Jak to się stało? No bo mnóstwo <laughs> dziewczyn, mnóstwo mężczyzn, chłopaków marzy o takiej karierze, jednak ty zostałaś wybrana.
Chciałabym móc odpowiedzieć na to pytanie, ale no, niestety nie znam na nie odpowiedzi. Nie wiem, od czego to zależy.
Ale myślisz, że to szczęście, czy jednak ciężka praca?
Na pewno dużo w tym szczęścia, no ale też i wiadomo, trzeba nad tym mocno pracować. Ja wiedziałam, że od razu po programie Talent Show musiałam zacząć coś robić. No tak też się stało. Wydałam swoją epkę, mój singiel trafił do rozgłośni radiowych i tak to później się już samo napędzało, a że ja jestem osobą dość pracowitą, <laughs> także
To kariera kwitnie.
tak.
A powiedz, Ewelina, czy przychody z muzyki są już tak wysokie, że ty możesz się zająć tylko i wyłącznie swoją pasją? Jesteś w stanie się utrzymać z muzyki na dzień dzisiejszy?
Znaczy na chwilę obecną tak, ale no wiadomo, nie posiadam żadnych jeszcze milionów na koncie.
Jeszcze.
Nie, <laughs> jeszcze. No, to jest tak naprawdę początek, no co tutaj dużo mówić. No, zobaczymy, co przyniesie przyszły rok, także
Niezły początek, Ewelina, powiem ci. Niezły. Jeżeli taka będzie tendencja, to naprawdę myślę, że możesz zawojować nasz kraj i nie tylko, czego ci oczywiście życzę. Ewelina, bym chciała tak trochę porozmawiać o twoim pochodzeniu, bo ja wiem, że ty jesteś z Cerekwicy, a ja jestem, moja droga, z Dobroszyc. Zobaczmy, jak to jest blisko.
tak, bardzo blisko.
14 kilometrów.
Często tam bywam.
Naprawdę?
<laughs> Tak, tak, tak.
Ja wiem dlaczego ty tam bywasz, zaraz o tym porozmawiamy. Ale co, możemy powiedzieć, że jesteśmy wesołymi wieśniareczkami.
Tak.
<laughs> Trochę tak. Ewelina, w twojej miejscowości jest 366 mieszkańców.
Och, nawet nie wiedziałam.
Myślisz... Ja zrobiłam research, zrobiłam badania, słuchaj. Myślisz, że wszyscy cię znają, wszyscy cię kojarzą, wszyscy ci kibicują?
To na pewno, nie no, tam się wszyscy znamy bardzo dobrze, także myślę, że nie ma takiej opcji, żeby nie. No, mam nadzieję, że wszyscy mi kibicują.
Mhm. A spotykasz się z takimi wyrazami uznania, czy Cerekwica jest z ciebie dumna?
Raczej tak, no, jak kogoś gdzieś widzę, to często gratuluję mi, mówi, że trzyma kciuki, także na pewno.
Mhm, mhm. Ale powiedziałaś, że często bywasz w mojej rodzinnej miejscowości, w Dobroszycach. A dlaczego?
Tak. A to już <laughs> nie będziemy rozmawiać na tematy prywatne.
<laughs> To jest podchwytliwe pytanie.
Ktoś bliski twemu sercu tam mieszka, prawda?
Też. <laughs> No, od dłuższego czasu grywałam tam z zespołem.
Mhm.
Nadal mam tam próby z zespołem, także no, jestem bardzo bliska mi miejscowość.
Mhm. Mhm. A rozmawiałyśmy przed wejściem.
O nie, <laughs> co to ja widzę zdjęcie.
O nie!
<laughs>
Twój chłopak! O nie! Jak to się stało? <laughs> Ewelina, twój chłopak jest gitarzystą.
Tak.
Czy wspólna praca to jest fajna praca, czy jednak powoduje jakieś konflikty czasem?
Nie, no to na pewno jest fajna praca, bo jesteśmy blisko siebie cały czas. No ale wiadomo, no nie da się uniknąć tych konfliktów mimo wszystko.
Mhm, mhm.
<laughs> Tak jak wszędzie.
Konfliktem na pewno nie jest między wami, ani między tobą a fanami płyta. To jest taki łącznik między tobą a twoimi zwolennikami. Płyta ukazała się 7 maja. Aeroplan. Dlaczego aeroplan? Bo to jest płyta odlotowa?
Tytuł wziął się z powietrza, <laughs> tak naprawdę. Dlaczego? Dlatego uważam, że to jest taki bardzo ciekawy tytuł. Chciałam też tym albumem dotknąć takich może innych sfer muzyki, których mi się wcześniej nie zdarzało, bo ten album jest w całości w języku polskim.
Mhm.
Dlatego można powiedzieć, że troszkę się wzbiłam gdzieś wyżej.
Nad ziemię.
<laughs>
Tak. Unosisz się trochę w chmurach.
Na przykład.
Albo unosisz swoich słuchaczy. Mhm. Tę płytę teraz promuje teledysk Jutra nie będzie.
Mhm.
I ten teledysk wywołał kontrowersje dość duże, bo tam pokazujesz trochę ciała, a nawet dużo ciała. I mówi się, że Ewelina Lisowska tego robić nie powinna, bo ona nie musi. Żałujesz trochę, czy jednak to była przemyślana strategia?
Znaczy tak, może to nie była tak do końca przemyślana strategia, że ja chciałam kogoś tym zaszokować, absolutnie nie. Po prostu czułam się w tym stroju dobrze. A ja lubię siebie w różnych odsłonach tak naprawdę. To nie jest powiedziane, że skoro w tym klipie wystąpiłam akurat tak, to że tak będę wyglądać przez cały czas, bo na pewno tak nie będzie.
Mhm.
Ja się zmieniam, lubię się zmieniać, lubię eksperymentować.
Jak każda kobieta, a artystka przede wszystkim.
No tak.
Mhm. Czyli rozumiem, że nie będzie takiej tendencji, że każdy kolejny klip to będziesz zrzucała coraz więcej.
<laughs> Nie, to na pewno nie.
<laughs> No dobrze, Ewelina, czego mam ci życzyć na twoją drogę muzyczną, która, jak powiedziałaś, się rozpoczęła, ale naprawdę z przytupem?
Przede wszystkim spełnienia.
Spełnienia. To życzę spełnienia, które będzie trwało od teraz już zawsze. No i powodzenia. I mnóstwa fanów i milionów na koncie, o którym rozmawialiśmy na początku. <laughs> Dziękuję ci bardzo, Ewelina.